To jest mój kiciuś kochany, kota moja. Śliczną sierść ma. Szaro burą. Ma taką piękną sierść. Buraska taka. Taka buraska ona jest. Ona jest taka kochana. Mega, mega kochana jest. Sama przyjemność pogłaskać. Może nawet i pocałować. No, no tak. To jest taki kochany. Myśmy się za sobą stęskniły. Jak i żeśmy się stęskniły za nagrywaniem YouTube'a. Bardzo żeśmy się za tym stęskniły. Za nagrywaniem naszych filmów na YouTubie. No. Lubisz tak powąchać, nie? <laughs> Tu z bliska pokazuję sierść mojego kotka ukochanego. I ma piękny ogon. Uważam, że mój kotek ma przepiękny ogon. To śliczny ma. Już czego ja jeszcze nie pokażę u mojego kota? No. Czego ja jeszcze nie pokażę? Tak <laughs> wiem, że taki nieudany film. Tak blisko. Troszkę za blisko może. Ale trudno. Co tak wąchasz? Przyjemnie pachnie ten kotek. Przyjemnie pachniesz. Naprawdę. Nikt tego nie wie, a ja jestem przeszczęśliwa z moim kotem. Jestem przeszczęśliwa z nią. Naprawdę. No dobra, dość.